Witam z tej strony Drapuś. Dzisiaj drapiemy sobie zdrapeczki. Chyba wszystkie za pięć złotych. Tak jest. Zaczniemy od plastra miodu i mamy tak. Portfel, kwiaty oraz ul. Następnie mamy monety koniczne, drzewko i to wiadomo. Złoto, kwiaty, monety, monetki oraz safe. Zapowiada się słabiutko zdrapeczka. Bank, bank, tęcza, safe, koniczyna i plaster. No zobaczymy, czy tutaj coś jeszcze się uda. Bank, złoto, czy cokolwiek, tęcza, koniczyna na razie się nie zapowiada. I tak, ul, diamenty i już przegrana tu. Safe i e, gwiazda. A tutaj portfel, plik oraz złoto. I czy będzie pszczółka Maja? Nie ma, są wiśnie, czyli pusto. Dobra, jedziemy z ekstra pensją i tu będzie na pewno pensja. Gruba kasa. I tak, mamy dwójeczkę, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa i siedemnaście. I tu mamy tak, trzydzieści, czyli nic, trzynaście, czyli nic, dwadzieścia siedem, czyli też nic, piętnaście, nic. O, ekstra pensja jeszcze jedna. Będę milionerem. Tutaj dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, czwóreczka, dziewiętnaście oraz dziewięć, czyli pustak. I tu mamy tak, rubinowy siedem. Czy tutaj będzie coś? Na razie mamy tak, szesnaście, dziesięć, dwadzieścia pięć, dwanaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści, dwójeczka, trzydzieści jeden oraz piętnaście. I tak, tutaj mamy fast cash. I mamy tak, walizkę, wiśnie, Diamencik. To wiadomo. Klucz. Serduszko. Pierścionek. Cylinder oraz w bonusie uśmieszek. Czyli śmieją się ze mnie, że nic nie mam. Mamy premię. I tu mamy tak. Kierka, karo oraz woreczek, trefla, śliwkę oraz podkowę, wiśnie, siódemkę oraz winogrono, winogrono, pik oraz worek, złoto, trefl oraz śliwka, podkowa, wiśnie oraz złoto, moneta, karo oraz pik, czyli dupa. Tak, mamy tutaj e, Bonda i tutaj mamy tak znaczek, rekinek, krzesło, świat, latarka, zegarek, lornetka, aparat w bonusie, <laughs> serio, pik, czyli dwie dyszki, ale się udało. Czy mamy karmel? Nie mamy, bo nie mamy K. K nie mamy, czyli skreślamy. I tutaj K. Skreślamy wszędzie. <clears throat> Jedziemy dalej. Mangusta. My, A, N, G nie mamy. Czyli tu skreślamy. Tutaj, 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 tutaj. I tak Ada czy mamy? Adę mamy. <clears throat> Nike. N i przecież K nie mamy. Dobra, remis. R nie mamy, to będzie słabo. Nie mamy. Dobra, ostatnie szanse na pięć złotych. Lacjum. Też L nie mamy. Dobra, to już przegrane. A nie, jeszcze tu jest. A tutaj też jest L, czyli przegrane już. Dobra, nieważne. To co skreślamy R, K.
Czyli tak, skreślamy. Tak, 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 tak. Tutaj, tutaj, tutaj. I tutaj Aladyn trzyma. Czy mamy Aladyna? Nie, bo przecież T L nie mamy. Czyli tutaj nie mamy. Tutaj nie mamy, tutaj nie mamy, tutaj nie mamy. Tu, tutaj też L. Czyli tu ostatni szans. A tutaj też nie było R. Żenua. I tak, sprawdźmy to. A nie, bo tutaj też jest D, którego nie mamy, nie jest. Dobra, to sprawdźmy. J, U, D, A. Dobra, jest Juda. Sorry. Dolores. I tak. Sen. Pewnie czegoś nie będzie. G nie ma pewnie. No widzicie, nic tu nie ma w tych zdrapkach. Dobra, nic nie ma. Ale tutaj mamy szczęśliwą zdrapkę, która nam uratowała zdraping tak naprawdę. Gdyby nie ona, to byłoby kiepsko, a tak jest średniawo. Dobrze, także dziękuję za uwagę. Proszę zostawić łapeczki w górę, komentarze oraz subskrypcję. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.